Pomysł wspierany przez władze Jeleniej Góry i zaaprobowany przez władze województwa przynajmniej na razie można wyrzucić do kosza. Brakuje pieniędzy i sprawa znów została odłożona w czasie.
To zadanie połączenie Wrocław-Jelenia Góra, które było planowane, ono zostało zdjęte z programu budowy, z programu rządowego, bo to pieniądze samorządu na to są za małe.
Ja rozumiem pana marszałka, który mówi, że, się, że czegoś się nie da rady. Nie da rady tego zrobić Urząd Marszałkowski. My od Urzędu Marszałkowskiego żądamy, żeby przygotowana została koncepcja, tak jak została zrobiona koncepcja dla S trójki, przepraszam, S osiem w Kotlinę Kłodzką. Czy Kotlina Jeleniogórska jest gorsza od Kotliny Kłodzkiej?
Jaka jest więc szansa na zrealizowanie tego zadania, na przykład w ramach przyszłorocznego budżetu?
Takie, tego typu inwestycje nie są małymi inwestycjami, nie są tanimi inwestycjami. Jeżeli wypadły z krajowego programu, trudno będzie je przywrócić. Stąd też apel do parlamentarzystów, szczególnie parlamentarzystów koalicji rządzącej, żeby zrobili wszystko, żeby to połączenie z powrotem stało się, zostało wprowadzone do programu kolejowego.
Ja myślę, że w tej perspektywie jest szansa na to, żebyśmy dopięli projekt, dopięli całą koncepcję i projektowanie tej linii. Jeżeli będą oszczędności przy tych sześćdziesięciu kilku miliardach złotych, jakie P L K posiada na budowę i modernizację linii kolejowej, a na pewno będą takie modernizacje, to około miliarda złotych znajdzie się na budowę tego odcinka.
W ostatnich latach dzięki remontom prowadzonym na kolei czas podróży pomiędzy Jelenią Górą a Wrocławiem uległ skróceniu o połowę. To bardzo dobry wynik, choć dotychczasowe zapowiedzi zarówno władz wojewódzkich, jak i miejskich dawały nadzieję na więcej. Jedno jest pewne, w tym roku żadne decyzje w tym kierunku nie zostaną już podjęte.